Cześć, siemano wam wszystkim z tej strony B R D. Dziś zaczynamy nową serię z, z gry e, ColdWinter. E, gra opiera się, że jesteśmy agentem, który został uwięziony przez Niemców i zaczynamy walkę e, najpierw początkową, czyli taką łatwą, i myślę, że ta seria będzie wam się podobała. Na, napiszcie w, w komentarzach, yy, znaczy piszcie w komentarzach, yy, tylko yy, z ostatnich odcinków, co nagrywałem z Urban House Geo Sporters, yy, ktoś mi napisał w komentarzu bardzo źle, źle, złe rzeczy, yy, że głupie filmiki i tak dalej. A yy, ciekawe, jakby on tak nagrał jakiś filmik i ja bym tak napisał. Yy, to naprawdę jest dużo starania, żeby zrobić jak najlepiej filmik, a szczególnie yy, jak się gra i patrzy, ile jeszcze zostało czasu. Więc yy, proszę, nie piszcie takie coś, bo i, i mi jest przykro i, i inni, yy, inni nie wiem, co o tym myślą. Yy, ja, i napiszcie w komentarzach, czy wam się podobała seria z Minecraft Polska Edition yy, z Wyspa Tajemnic. Myślę, że to na tyle i następny odcinek już zaczynamy.